Dzisiaj B F G i K N F, czyli Bankowy Fundusz Gwarancyjny i Komisja Nadzoru Finansowego, postanowiły ostatecznie zrealizować plan Zdzisława. Plan Zdzisława to był plan przedstawiony przez szefa K N F-u, pana Marka Chrzanowskiego, w rozmowie z właścicielem, właścicielem Getin Noble Bank, panem Leszkiem Czarneckim, w którym to planie było, że bank zostanie przejęty za złotówkę, jeżeli pan Czarnecki nie będzie opłacał się kontrolującym go urzędnikom. Muszę powiedzieć, z głębokim smutkiem przeczytałem oświadczenie Czarneckiego, które, można powiedzieć, zawiera całość istoty tej sprawy. Posłuchajcie Państwo paru zdań. Dokładnie cztery lata temu zostałem zaproszony na spotkanie z szefem K N F, ma-, ma-, panem Markiem Chrzanowskim. Na wstępie włączył on urządzenia mające zagłuszać naszą rozmowę i w otwartych słowach zaproponował, abym zatrudnił jego znajomego prawnika, który miał zagwarantować dobre relacje moich banków z K N F. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ta scena była bardzo barwnie, y, przedstawiana, dlatego że pan Chrzanowski, y, y, powiedział, że włącza teraz takie szumidło, czyli urządzenie właśnie, które ma, miało zagwarantować, że to, co powie, pozostanie między nimi. A w tym czasie magnetofon zwykły nagrywał jego słowa. Czytamy dalej w tym oświadczeniu. Wynagrodzenie tego prawnika pan Chrzanowski określił na jeden procent wartości banku, co wówczas wynosiło około czterdziestu milionów złotych. Przedstawił mi też alternatywę w sytuacji braku takiej opieki. Był nią plan przejęcia Getin Noble Banku za złotówkę. Nazwał ten plan planem Zdzisława, gdyż miał go proponować ówczesny szef Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, pan Zdzisław Sokal. Po spotkaniu dla uwiarygodnienia się pan Marek Chrzanowski zabrał mnie na spotkanie z szefem N B P Adamem Glapińskim, który stwierdził, że cieszy się, iż doszliśmy do porozumienia. Mimo tego stwierdzenia ja żadnych ustaleń nie dokonałem, a ze wskazanym prawnikiem nigdy się nie skontaktowałem. Po dwóch miesiącach zauważyłem, że K N F zaczyna być wobec moich banków coraz bardziej agresywny. A jak wiadomo, biznes bankowy nie może funkcjonować bez normalnej, życzliwej współpracy z nadzorcą, szczególnie w sytuacjach kryzysowych.
Widząc, że groźba braku współpracy ze strony K N F powoli zaczyna być realizowana, złożyłem zawiadomienie o przestępstwie korupcyjnym, do którego dołączyłem rozmowę z Markiem Chrzanowskim, którą udało mi się nagrać podczas wspomnianego wcześniej spotkania. Sądziłem, że doprowadzi to do oczyszczenia tego urzędu z korupcyjnych praktyk. Dzień po złożeniu zawiadomienia klub PiS przeforsował w błyskawicznym tempie ustawę ułatwiającą przejmowanie banków. Wnioskodawcą tej ustawy był szef K N F, który na spotkaniu z jedną z osób z zarządu mojego banku powiedział, że przestał mnie lubić, bo nagrałem jego rozmowę. Dopiero ujawnienie tego nagrania przez Gazetę Wyborczą doprowadziło do wzburzenia opinii publicznej i odwołania Marka Chrzanowskiego. Prokuratura postawiła mu zarzuty, ale po dwóch miesiącach, zgodnie z publiczną zapowiedzią prezesa N B P, wyszedł on z aresztu i od tego czasu sprawa zamarła. Drugie zawiadomienie złożyłem wówczas na Zdzisława Sokala za próbę przejęcia mojego banku. Do dziś nie zostało ono rozpoznane. Zrealizowano jednak wobec mnie kolejną operację, polegającą na fałszywym oskarżeniu i próbie aresztowania. Sąd uznał, że zarzutów nawet nie uprawdopodobniono i wniosek o areszt oddalił. Była to jednak okazja do ogromnej fali oczerniania mnie w mediach publicznych. Dzisiaj plan Zdzisława został zrealizowany i bank przejęto. Brak współpracy z K N F odbija się na relacjach banku również z innymi podmiotami, w tym z audytorami. Wszyscy na tym rynku dbają o współpracę z nadzorcą, gdyż bez niej nie można funkcjonować. Po czterech latach ziściła się groźba szefa K N F. Odmówiłem zapłacenia rządzącym łapówki, a oni ukarali mnie na wszystkie możliwe sposoby. Jestem Polakiem, mam wyłącznie obywatelstwo polskie i nie stoi za mną ambasada żadnego kraju. Z moim państwem muszę się zmagać sam. W dzisiejszej Polsce brak jest miejsca na duży biznes, który nie jest powiązany z partią rządzącą lub nie posiada wsparcia silnego kraju. Staliśmy się w tym zakresie podobni do Węgier, Białorusi i Rosji. Ucieczka inwestorów, załamanie kursu złotego czy szalejąca inflacja to wszystko są konsekwencje podejścia do gospodarki jako do łupu rządzących. Zapłaciłem ogromną cenę za to, że nie godziłem się na rolę takiego łupu. Lecz nie żałuję. Gdybym miał ponownie zadecydować w sprawie propozycji korupcyjnej, zrobiłbym tak samo. Bo korupcja jest czynnikiem najbardziej niszczącym państwo i gospodarkę. Nigdy nie wolno się na nią godzić. Nawet za cenę samotnej walki ze skorumpowanymi urzędnikami i politykami. Tak napisał doktor Leszek Czarnecki.
Ja mogę tylko potwierdzić te słowa, jeżeli chodzi o brak działań prokuratury. Prokuratura przez cztery lata nic nie zrobiła w sprawie zawiadomienia dotyczącego planu Sokala. Pan Czarnecki ma zarzuty, ale pan, przepraszam, Chrzanowski ma zarzuty, ale nic dla niego to nie wynika. Z tego nie wynika. Czarnecki był prześladowany, jest prześladowany na wszystkie możliwe sposoby, bo po prostu nie zapłacił sumy rekietingu, który został wobec niego, czy próba tego rekietingu nastąpiła. To pokazuje, w jakiej znaleźliśmy się sytuacji jako Polska. Mamy rządzących, którzy na każdym polu próbują sobie dorobić na ludziach, na gospodarce, na ich firmach, na, na fundacjach, na funduszach, na, na wszystkim, co możliwe. Kradną bez żadnego opamiętania i są totalnie bezkarni, bo chronieni przez prokuraturę. Jedyne, co czasem odpowiadają, to jest, to są media w jakiś sposób. Chociaż coraz więcej mediów też jest po, poprzekupywanych niestety. Ale z drugiej strony widzimy erozję partii rządzącej. Mamy wyniki gospodarcze, które, to co zresztą wspomina Czarnecki w tym oświadczeniu, które są dramatyczne. Inflacja siedemnaście przecinek dwa procent. To jest dramat. To oznacza, że dwie pensje właściwie oddajemy no, na podatek inflacyjny. A ten podatek to jest po prostu konsekwencja drukowania pieniądza bez pokrycia i opłacania różnych inwestycji, telewizji, różnych koncepcji, różnych fundacji, funduszy, dotacji. Po prostu kradzieży. Każdego dnia płacimy siedemnaście w tej chwili przecinek dwa procent podatku, PiS podatku. PiS podatku inflacyjnego. I to tak trzeba nazywać inflację. PiS podatkiem na ludzi, którzy są powiązani z tą partią, żeby im żyło się lepiej. Troszkę gorzej się żyje panu Dworczykowi, bo złożył rezygnację. Myślę, że ujawnienie faktu, że organizował napaść medialną i prawną na, na mnie, na pewno mu nie pomogło. I że w mailach, które zostały ujawnione, jest informacja, że za tą napaścią stał prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Żegnamy pana Dworczyka z funkcji szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale mam dla niego dobrą wiadomość. Panie Michale, Wszyscy o panu za chwilę zapomną. Nikt nie będzie dzwonił, nikt nie będzie pisał. Za wyjątkiem najwierniejszych panu osób. Za wyjątkiem na przykład mnie. Ja o panu nie zapomnę. I jak się pan domyśla, pewnego dnia napiszę do pana, chociaż może nie ja, tylko w moim imieniu sąd albo prokuratura. Wówczas się spotkamy, także głowa do góry, nie wszyscy o panu zapomną. I też państwo nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Jest już osiemdziesiąt dwa tysiące. Myślę, że do końca października będzie dziewięćdziesiąt. Liczę na Państwa w tym zakresie. Dziękuję.